Czy widzisz, że stoję na scenie? Czy słyszysz mój głos dochodzący ze sceny? Czy potrafisz rozpoznać, w jaki sposób jestem ubrany? Czy czujesz, że siedzisz na krześle? Czy czujesz podłogę pod swoimi stopami? To teraz proszę cię, uściśnij dłoń koleżance albo koledze koło ciebie najbliżej. Czy czujesz, czy ta ręka jest ciepła, czy zimna? To teraz wyobraź sobie tylko jedno. Że czujesz to wszystko, że widzisz to wszystko, ale jednocześnie ciebie tu nie ma. Jesteś w swoim mieszkaniu, w swoim ulubionym fotelu i masz przed swoimi oczami wirtualną technologię. I to jest wizja Metaverse, gdzie będziemy mogli wchodzić w interakcję z cyfrową treścią w ten sam sposób, jak odkrywamy rzeczywistość. No jak odkrywamy rzeczywistość? Wszystkimi naszymi zmysłami. Wzrok, słuch, ruch, dotyk, smak, węch. I już są dostępne technologie, które to umożliwiają i one są na wyciągnięcie waszych dłoni. Dzięki wirtualnej rzeczywistości możecie otworzyć bramy do pełnych emocji cyfrowych doświadczeń, po których możecie poruszać się w ten sam sposób, jak robicie to w rzeczywistości. Możecie widzieć, możecie słyszeć, możecie brać cyfrowe przedmioty w wasze dłonie. I takie wielozmysłowe doświadczenie technologii nazywamy imersją. I dzięki imersji i wirtualnej rzeczywistości przed waszymi oczami możecie zwiedzić cały świat, nie ruszając się z domu. Albo możecie polecieć w kosmos i zobaczyć naszą piękną, błękitną planetę oczami astronautów NASA. Albo jak ktoś woli podróż wstecz, to możecie no, przenieść się w przeszłość i stanąć oko w oko z takim dinozaurem. I zobaczcie, jak dzięki takim technologiom zmieni się edukacja w szkołach. W niesamowite doświadczenia. Ale chciałbym wam pokazać, jak polski biznes już w tym momencie inwestuje w wirtualne technologie w bardzo pragmatyczny sposób.
Nie wiem, czy jest wam znajoma taka sytuacja jak kompetencje miękkie u menadżera, który musi nauczyć się feedbackować swoich pracowników. I w takiej dużej polskiej korporacji to się odbywało do tej pory, że oni musieli odgrywać scenki pomiędzy sobą. No i to tak, jak, tak sobie zawsze wychodziło, bo nikt nie lubi się też obnażać, jak inni widzą cię, w jaki sposób się uczysz. I teraz menadżerowie z tej korporacji mają wirtualne okulary, idą do sali konferencyjnej, zamykają się na dwa spusty, zakładają je na oczy i mogą ćwiczyć skuteczny feedback, ale z wirtualnym awatarem. Czyli nie będzie żadnej szkody emocjonalnej dla żadnego pracownika, bo wirtualny awatar zniesie wszystko. Bardzo duże przedsiębiorstwo, które produkuje sprzęt A G D. Ma sieć fabryk. No i jednym z takich największych wyzwań to jest jakby zapewnienie pracowników, którzy są w stanie obsłużyć wszystkie stanowiska pracy. A jeszcze większym wyzwaniem jest przeszkolenie ich, żeby robili dobrze swoją pracę. A kolejnym to teraz jest jeszcze wielonarodowość, czyli multum języków, które trzeba jakby ogarnąć w tym procesie szkoleniowym, żeby to miało sens. A dodatkowo blokujemy jeszcze linię produkcyjną, więc produkcja stoi, no bo trzeba tych pracowników wyszkolić. Robimy cyfrowego bliźniaka całej fabryki. Wszystkie stanowiska pracy. I pracownik zakłada wirtualne okulary na swoje oczy i widzi cyfrowo odwzorowane swoje stanowisko pracy. I może szkolić się w ten sam sposób, co w rzeczywistości, tylko wszystko jest wirtualnie. W swoim własnym języku, w swoim własnym tempie. Bez szkody dla siebie i dla urządzenia i w dodatku nie blokujemy linii produkcyjnej. Duża sieć sklepów spożywczych stworzyła dla swoich franczyzobiorców, żeby skusić ich do inwestycji, wirtualną grę, która jest symulacją magazynu i sklepu. I uczy franczyzobiorców, w jaki sposób zarząd-, zarządzać efektywnie magazynem dla większego zysku. I nie wiem, czy znane jest wam takie hasło planogram, w jaki sposób wkładać produkty w odpowiednie miejsce na półkach po to, żebyśmy weszli do tego sklepu i wydali tam więcej pieniędzy. I dzieje się to wszystko w symulacji wirtualnej rzeczywistości. Bardzo duża firma telekomunikacyjna, handlowcy do tej pory, jak jeździli sprzedawać usługi, one są strasznie zaawansowane i bardzo skomplikowane. To wszystko robili z takich PowerPointów. Nie? No i oni stwierdzili, że wyrzucamy te PowerPointy do kosza, zakładamy wirtualne okulary na ich przyszłych klientów oczy i dzięki temu nie mogą sprzedawać w bardziej wizualny, w prostszy, w taki chwytający za serce sposób. Firma, firma farmaceutyczna, która produkuje zaawansowane szczepionki, stworzyła takie doświadczenie wirtualne, że lekarze mogą założyć okulary, skurczyć się, wejść do żyły człowieka, zobaczyć te wirusy, które atakują organizm i wyciągnąć szczepionkę i tam walczyć z tymi wirusami, jednocześnie widząc, w jaki sposób szczepionka wpływa na organizm. Takie doświadczenie edukacyjne.
Bardzo duża firma ubezpieczeniowa dla swojej nowej siedziby stworzyła symulację dla pracowników, jak mają się zachować w sytuacjach wysokiego ryzyka, kiedy jest zagrożenie pożarem i trzeba ewakuować budynek. W jaki sposób używać gaśnicy, gdy ten pożar już jest. I skąd to wszystko wiem? Ponieważ ja na co dzień właśnie projektuję i wdrażam takie innowacje w dużych firmach. Czyli moja wiedza, którą się dzisiaj z wami dzielę, ona płynie prosto z praktyki. I pewnie też poczujecie, że prosto z mojego serca, bo jestem fanatykiem tych technologii. I teraz chciałbym wam pokazać, że te najnowsze innowacje, które są już w zasięgu waszych rąk, są naturalną konsekwencją naszych potrzeb i technologii, które na nie odpowiada. Ręka w górę, kto pamięta czasy sprzed internetu. Ciężko w to uwierzyć, ale jak pojawił się internet, to ludzie mówili, że to będzie chwilowa moda, to się nie przyjmie, bo tam nic nie ma i jest nudno. I w Stanach robili reklamówki, które miały zachęcić ludzi do tego, żeby zainwestowali w internet domowy. I zobaczcie, jak dużo się zmieniło od tamtego czasu. Na początku internet był tylko i wyłącznie tekstem. Po czym pojawiły się kolorowe zdjęcia. Po czym ktoś wymyślił, kurczę, dajmy tam wideo. No a w pewnym momencie my powiedzieliśmy tak, no my nie chcemy być biernymi oglądaczami tego internetu, my chcemy być twórcami, tam pff, całe nasze życie do tego internetu, nie? I nasze zdjęcia, i komentarze, i możemy widzieć się nawzajem, słyszeć się nawzajem. I ten internet teraz jeszcze nigdy nie był tak spuchnięty kolorową treścią. I pozostała jeszcze jedna granica do pokonania. Żebyśmy przestali stukać palcem w to szkiełko w tych naszych telefonach, tylko żeby zbić to szkiełko, które oddziela nas od cyfrowych treści. I to jest właśnie metawers. I to umożliwiają te najnowsze wirtualne technologie. I dzięki nim ta szybka oddzielająca nas od cyfrowych treści pęknie. I dlatego stoimy w obliczu wyjątkowego momentu w rozwoju takim cyfrowym społeczeństwa, gdzie granice pomiędzy tym, co rzeczywiste, a cyfrowe, zanikają. I to zmienia sposób, w jaki pracujemy, bawimy się, uczymy się, nawiązujemy relacje społeczne albo komunikujemy się nawzajem. No właśnie, jak już odejdziemy od tych wideo rozmów w naszych telefonach czy w komputerach na rzecz takich trójwymiarowych spotkań wirtualnych, które naśladują rzeczywistość, że możemy tak wielozmysłowo spotkać się, to będziemy potrzebowali do tego awatarów. I większość z was może kojarzyć awatary, że to jakieś śmieszne rzeczy są z gier. A ja wam znowu pokażę, że to jest taki naturalny rozwój naszych potrzeb.
Jak wysyłaliśmy do siebie es em esy, to na początku to był tylko tekst. I po czym pojawiła się taka koncepcja, żeby treści nadać więcej emocji. I zaczęły się pojawiać te buźki, które są układane z literek. I wielki biznes to podchwycił. No i, no i te buźki bardzo szybko stały się kolorowymi ikonami, które naśladują nasze emocje. No ale my jesteśmy ludźmi i powiedzieliśmy coś takiego. No kurczę, my nie chcemy mieć takich samych emocji jak wszyscy inni, bo nasze emocje to są nasze emocje, one muszą być spersonalizowane. Więc wielki biznes tego słucha i mówi, dobra, to macie teraz takie emotikony. No, to jest takie dwa słowa, emocje i ikona. Możecie je spersonalizować i one będą wyglądać tak jak wy. Takie mini my. I jak zbijemy tą szybkę w naszych telefonach, żeby spotkać się gdziekolwiek jesteśmy teraz na świecie, w wirtualnej przestrzeni, no to emotki zmienią się w awatary, w naszą trójwymiarową reprezentację i to nasza będzie decyzja, czy one będą bardziej dowcipne, czy będą hiperrealistyczne. Te technologie, o których mówię, one od dziesięciu lat są w naszym kraju. dziesięć lat już dekadę zajmuję się projektowaniem takich różnych wdrożeń i to, co uwielbiam najbardziej, to jest taka praca z pasjonatami i my ciągle szukamy tych nowych zastosowań. Gdzie to można w biznesie użyć, gdzie to można w edukacji, w jakich nowych obszarach. I powiem wam, że kiedyś z telewizją, która była w latach czterdziestych olbrzymią innowacją, było tak samo jak z metaversem. To było coś tak nowego, że ludzie puszczali tam radio, bo nie wiedzieli, do czego jeszcze można to wykorzystać. I ktoś w pewnym momencie wpadł na pomysł, robimy mecz, transmisję, koncert robimy, seriale, telenowele. I z metaversem, i z wirtualnymi technologiami jest dokładnie tak samo. Teraz już wiele wiemy, już wiele rzeczy zobaczyliśmy, ale tak wiele rzeczy jeszcze pozostaje do odkrycia, więc zachęcam was, żebyście dołączyli do grona innowatorów i pionierów technologii metaversu. Trzy rzeczy, które szczególnie chciałbym, żebyście zapamiętali. Pierwsza rzecz, polski biznes już inwestuje pioniersko w te technologie po to, żeby zwiększyć zysk. Po drugie, wirtualne technologie najczęściej wykorzystujemy w szkoleniach miękkich, w szkoleniach specjalistycznych, jako narzędzie w rękach handlowców albo marketingu. Wirtualne technologie towarzyszą ścieżce rozwoju pracownika w organizacji, ale także pomagają w projektowaniu nowych produktów i usług. I po trzecie, firmy konsultingowe, eksperci jasno wskazują korelację wzrostu gospodarczego naszego kraju Z chęcią używania wirtualnych technologii przez polskie przedsiębiorstwa. Wszyscy możemy na tym zyskać. Więc jak zacząć? W sumie prosto. Potrzebujecie mieć na start wirtualne okulary. I one są już dostępne w sklepach, na wyciągnięcie waszych rąk. One są już teraz lekkie, nie potrzebują żadnych kabli, nie potrzebują żadnych komputerów. One potrzebują tylko podłączenia do sieci Wi-Fi. Ale jeśli będziecie mieli w pracy, bo ktoś do was przyjdzie z pokazem wirtualnych technologii, albo pójdziecie na jakieś targi branżowe i ktoś tam będzie miał ten pokaz tych technologii, to nie dajcie zdusić w sobie tej ciekawości przez strach. Bo ja wam obiecuję, że w tych wirtualnych technologiach będziecie śmigać. Tylko musicie zrobić sobie taką bezpieczną przestrzeń do tego, żeby się tego nauczyć. A skąd jestem tak pewny tego, że wam to obiecuję? Jak były pierwsze smartfony, były instrukcje obsługi w formie książki, jakich trzeba używać. Nikt z nas się nie zastanawia, jak obsłużyć smartfon. Większość z nas już też nie zastanawia się, jak obsługiwać komputer. I dokładnie tak samo będzie z wirtualną technologią. Po prostu musicie zrobić pierwszy krok, włożyć okulary i to przeżyć, bo tego kompletnie nie da się opisać słowami, bo to są emocje. Na zakończenie, długo się zastanawiam, jak zakończyć, bo metaversum to jest taka koncepcja, która nigdy się nie kończy. Tak? To jest technologia, która stale ewoluuje. I przyszedł mi do głowy taki pomysł. Jak stoję na tej scenie, to jestem z Lublina, to jest moje rodzinne miasto. I kiedyś, kiedyś, dawno, dawno temu, jako młody chłopak, to stałem na wielu takich scenach, tylko że z gitarą, z moim zespołem, bo ja, słuchajcie, wymarzyłem sobie, że ja zostanę gwiazdą rocka. No a tak się złożyło, że teraz tym moim instrumentem są te wirtualne technologie, no ja mogę właśnie no, tworzyć te takie fenomenalne doświadczenia wirtualne. Ale bardzo mi zależy, żebyście to wy zostali gwiazdami innowacji, technologii metaversum w waszych obszarach. Żebyście odważyli się przyspieszyć w kierunku metaversum. To, co ma do was do zaoferowania. Bo wystarczy ten pierwszy krok. Sięgnijcie po wirtualne okulary, bo tak wiele jest jeszcze do odkrycia, a wszyscy możemy na tym skorzystać. Bardzo dziękuję.